Cześć! Chciałbym Wam pokazać swój nowy namiot. Campus, ale muszę przeczytać, jak ma na drugie imię. Antibes trzy. Czy jakoś się tam to czyta inaczej. Do tej pory używałem namiotu z Decathlonu i był to namiot Fresh and Black dwuosobowy, ale z racji tego, że jestem gruby, to zajmowałem dużo w nim miejsca i było ciasno. Dlatego wybrałem tym razem namiot trzyosobowy. Campus. I teraz go spróbuję pierwszy raz rozłożyć samodzielnie, bo nikt mi nie chce pomóc. Zresztą tamtego namiotu też mi nikt nie chciał pomóc rozkładać. Renata zawsze trzymała piwo albo robiła coś innego. To będzie jego pierwszy raz. Nawet jest obstrukcja obsługi. Rozkładamy namiot. Jest troszeczkę większy od tamtego. Nie wyszło.
See you, see you on the other side. Stay alive, stay alive. Ooh, I got to keep it together.
Czas ponapinać sznurki.
Ooh, I got to keep it together. Keep it together.
A jak wam zostanie śledzi, to zawsze można zrobić jakąś sałatkę śledziową. Taką biwakową akurat. No i można powiedzieć, że namiot rozłożony. Chyba. A zresztą sałatka śledziowa, na to wygląda. Wejście do namiotu.
Całkiem skowerny namiot. Idziemy zobaczyć, jak namiot wygląda w środku. Całkiem sporo miejsca. Wieszaczek na lampkę. Lampka sobie wisi. Po bokach kieszenie. Jedna i druga kieszeń. Drzwi, które otwierają się całkowicie. A tutaj na boku jest taka kieszonka, gdzie można sobie schować całe te drzwi. Mamy dosyć duże. Po wyjęciu drzwi można sobie zapiąć je całkowicie, ale pozostawiając przewiewne okienko. Można też to okienko sobie zamknąć. Ach, zamki dwustronne, ale zamknąłem tylko w jedną stronę.
See you, see you on the other side. Stays light, stays light. Ooh, I got to keep it together, keep it together.
Jeszcze jeden test. W nocy będzie, o kurwa, ciężko tam sięgnąć do tego ekspresu. Ale będzie dobrze. Tylko trzeba będzie kawałek iść za namiot. No co, namiot jak namiot, fajny, dosyć duży, przynajmniej yy, się zmieszczę. Zobaczymy, jak szybko ogarnę jego rozkładanie.
Keep it together.
See you, see you on the other side. Stay light, stay light. Ooh, I got to keep it together, keep it together, keep it together.
I teraz trzeba nałożyć na mój czarny, wielki namiot etui. Mogłem go ciaśniej zwinąć. Lepiej by wchodził. W los, w los. Nie jest tak źle. Campus Antibes trzy.
See you on the other side. Stay light, stay light. Ooh, I got to keep it together, keep it together. Ooh, I got to keep it together, keep it together.